Tygodniówka w każdy piątek od połowy listopada Anno Domini 2011, tuż po poranku Krzysztofa Skowrońskiego albo Piotra Goćka. Tomasz Wybranowski, cóż, przed chwilą rozmawialiśmy z Piotrem Guziałem, niesfornym, jak się o nim mawia, wojowniku z Ursynowa. To wszystko w związku z odwołaniem Hanny Gronkiewicz-Waltz, ponieważ 13 października wielkie referendum w celu odwołania Hanny Gronkiewicz-Waltz z fotela prezydenta, ale my znowu powracamy do kultury i powracamy do Limerick. Ze mną jest moja serdeczna przyjaciółka, osoba, bez której ten festiwal nie byłby taki, jaki jest, Anna Turzyńska. Witam Ciebie, Anno. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam również bardzo serdecznie.
Anno, mówiliśmy już dzisiaj o wystawie Dzieci Korczaka, Children of Janusz Korczak. Mówiliśmy o wystawie naszych irlandzkich polonusów tworzących sztuki malarskie z udziałem m.in. mojej kochanej Katarzyny Sudak, producentki, bez którego nic nie mogłoby się dziać antenowo, radiowo i dziennikarsko. Mówiliśmy również o wielkim otwarciu z udziałem pani Lord Major, jak również pana ambasadora Marcina Nawrota, ale przed nami rzecz bardzo ważna, o której musimy opowiedzieć, bo już jutro, w sobotę 28 września w George Boutique Hotel wielka szansa na odkrycie nowych, młodych i świeżych pod kątem migawki i spojrzenia fotograficznego adeptów tej sztuki. Warto dodać, że finał wystawy poprowadzi gość z Polski, reporter Gazety Wyborczej, pan Marcin Kamiński, a potem projekcja filmu War Photographer. Ale zanim o tym, proszę mi powiedzieć, jak Irlandczycy, mieszkańcy Limerick przyjmują ten nasz festiwal. Czy, Anno, on już się naprawdę wpisał w krajobraz kulturalny i nie tylko Limerick?
Tak, słuchając Ciebie, Tomku, właśnie o tym również myślałam, ponieważ w związku z tym, że jest to już siódma ogromna liczba dla nas Festiwalu Polskiej Sztuki, jest to siódmy rok z rzędu, kiedy bierzemy tutaj udział na arenie artystycznej i w tej chwili można śmiało powiedzieć, że jest on bardzo rozpoznawalny, szczególnie właśnie wśród Irlandczyków, do których przede wszystkim w tej chwili już tutaj kierujemy nasze działania. Tutaj większość naszej promocji i marketingu jest kierowana do tamtejszych mieszkańców, aby dowiedzieli się więcej o nas, o naszej kulturze, o tym, Co robimy, co jest w Polsce, czego oni nie widzą na co dzień.
No właśnie, to, że jesteśmy nie tylko dobrymi pracownikami, nie tylko fantastycznymi sąsiadami, ale również, że w nas buzuje ta artystyczna dusza. Powiedz mi kilka słów o tych wszystkich miejscach, w których dzieją się te rzeczy, bo ja zawsze powtarzam, czy to w Radiu Near FM, czy w Radiu Krzysztofa Skowrońskiego Wnet, że The Hunt Museum, gdzie było uroczyste otwarcie, gdzie można podziwiać wystawę polskich malarzy, artystów tworzących na wyspie, właśnie z udziałem m.in. Katarzyny Sudak, jak również wystawa Korczakowska, Children of Janusz Korczak, kurator wystawy pani Magdalena Magrzyk. To miejsce niezwykłe, nieprawdaż?
Oj, zgadza się. Hunt Muzeum przede wszystkim swoją lokalizacją zyskuje bardzo dużą publikę i w miejscu tym nie również nasze festiwale biorą udział. Natomiast inne miejsca, które dotyczą nas jako Festiwalu Polskiej Sztuki, to między innymi, tak jak wspomniałeś, George Boutique, w którym będzie rozstrzygnięcie naszego wielkiego konkursu fotograficznego, który rozrósł się już poza granice irlandzkie, bo dotarł nawet już do Islandii i do Norwegii. Mieliśmy zgłoszenia już z krajów bardzo dalekich, z czego bardzo, bardzo się cieszymy. To właśnie będzie się działo w George Boutique, będziemy wiedzieć, kto jest zwycięzcą tegorocznego konkursu. Ponadto bierzemy udział tutaj, jest koncert przepiękny, który odbędzie się w The Office Bar, to jest pub, który jest położony też w zupełnym centrum miasta i tam będzie występ orkiestry Supertonic, który odbędzie się 5 października. To jest no, taki nasz bardzo duży, główny punkt programu. Ponadto jest też Log Bar, też w centrum miasta, w którym są wyświetlane filmy. I w zasadzie na tym kończy się tutaj temat lokalizacji, bo tylko w tej obrębie będziemy brali udział.
Ale to są miejsca przyjazne i naszym artystom, jak również wszystkim Polonusom, którzy chcą pojawić się na festiwalu. To, o czym mówiła Ania, dodam jeszcze Państwu, sobota, piąty dzień października, Office Bar, właśnie koncert grupy The Supertonic Orchestra, której liderem jest Przemysław Łożowski, którego serdecznie pozdrawiamy. Polski klezmerski folk z domieszką tej naszej rockowej synkopy, jak ja to mawiam.
Ja również.
Troszeczkę jazzu, ale również muzyki bałkańskiej. Ale jeszcze ważna rzecz, bo przed koncertem spotkanie z kobietą roku 2013 w Zjednoczonym Królestwie Agnieszką Kołek, założycielką festiwalu Art for Freedom.
Spotkanie z Agnieszką Kołek, kobietą roku 2013, odbędzie się 5 października, zaraz przed występem orkiestry Supertonic. I na stronie oficjalnej Polskiego Festiwalu Kultury, czyli PAF, Dowiemy się o lokalizacji tego występu.
Oczywiście odsyłamy na Facebooka, bo wszystko dzieje się na Facebooku i wszystkie firmy, wszystkie podmioty kulturalne, jak również nasi sponsorzy związani z Polish Art Festival, siódmą odsłoną naszego limeryckiego festiwalu, są właśnie tam. A właśnie, kończąc naszą rozmowę, Anno, chyba czas powiedzieć o tych naszych głównych, najważniejszych sponsorach, bo oczywiście Ambasada Rzeczpospolitej Polskiej, pan ambasador Marcin Nawrot był na uroczystym otwarciu, ale przecież nie tylko ambasada.
Nie tylko ambasada, chociaż z reguły oni bardzo mocno nas wspierają, nie ma tu co ukrywać. W tym roku bardzo mile byliśmy zaskoczeni odzewem ze strony irlandzkiej, ponieważ wiadomo, jak to bywa, z reguły zwracamy się do polskich biznesów. W tym roku również irlandzkie firmy wspomogły nas nie tylko finansowo, ale również w cudzysłowie voucherowo, czyli uzyskaliśmy wyżywienie i tak dalej w ramach właśnie irlandzkich biznesów, z czego bardzo się cieszymy i bardzo jeszcze raz dziękujemy.
Mhm.
To była Bella Italia w Limerick. Natomiast inni sponsorzy, których na pewno warto wymienić, to jest Kreatywna Szkoła Marzeń. Mówiliśmy o Bell Italii, także i są oni jednym z głównych sponsorów naszych. Również firma Security Systems Q3 wspomogła nas mocno. Building Services Martompol. Kolejnym naszym dużym sponsorem jest Joanna Accounting Services. Oprócz tego Silver Bus, czyli to są transfery lotniskowe. Jest też sklep Wisła, który od początku istnienia naszego festiwalu jest z nami cały czas i też bardzo intensywnie nas tutaj wspiera. Jest również przychodnia Healthwise znajdująca się w Limerick, która finansowo bardzo mocno nas również wspiera. Jest Karambola, czyli szkoła, firma, która dostarcza lunche do szkół. Firma Long Hair, włosy, przedłużanie włosów i wielu, wielu innych. Jest oczywiście szkoła Justynki naszej, English Language Institute, ELI. I to są główni nasi sponsorzy, których przede wszystkim chcielibyśmy przedstawić i bardzo, bardzo mocno jeszcze raz podziękować w imieniu właśnie Festiwalu Polskiej Sztuki.
A o nich będziemy jeszcze mówić i za tydzień, i za 2 tygodnie, i za 3 tygodnie podczas podsumowania. Drodzy Państwo, przypomnę tylko, że jutro w sobotę 28 września w George Boutique Hotel finał wystawy fotograficznej, który poprowadzi gość z Polski, o którym mówiliśmy z Anną Turzyńską, pan Marcin Kamiński, a potem zaprosimy na projekcję filmu War Photographer i dyskusję do Lock Bar. Pozdrawiam Justynę Cwojdzińską, dyrektor festiwalu, jak również matki chrzestne współzałożycielki. Czasami podsłuchuje nas Natalia Czarnecka-Diling, jak również Magdalena Sudun, które serdecznie ściskamy i pozdrawiamy. Anna Turzyńska pozostaje jeszcze z nami poza anteną, ale na antenie już jej żegnam. Dziękuję pięknie. Do usłyszenia.
Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. Do usłyszenia.
Siódma odsłona Festiwalu Sztuki Polskiej w Limerick wciąż trwa i cóż, ja powoli będę się już żegnał z Państwem. Pomyślałem, że na zakończenie dzisiejszego programu może zabrzmieć tylko ta piosenka. Tytułowe nagranie z dla mnie najlepszego, korzennego, bo rockowego krążka grupy U2. Ten pierwszy okres między rokiem 1978 a 1987 w moim subiektywnym odczuciu był najlepszy. Oczywiście krążek The Unforgettable Fire i utwór tytułowy. Katarzyna Sudak, produkcja. Dobry duch programu, Tomasz Wybranowski, głos, scenariusz, dobór muzyki mówią już do usłyszenia.